Spójrz tylko, co ja mam tutaj. Nasze bestsellerowe spodenki Juliet pojawią się w nowym odcieniu, w takim e, materiale zamsz, nitomateriał. Pojawi się odcień czekolady, obłędny odcień czekolady. Zobaczcie tylko na to. Te spodenki są naszym bestsellerem, e, bestsellerem. Znajdziecie je w materiale e, w kolorze beżowym i czarnym. Teraz ten materiał taki a la zamsz pojawi się odcień czarny i czekoladowy. Przepiękny model e, sweterka e, z mohru, e, moher e, ze złotymi gozikami, nie wiem dokładnie, jak to się tam wymawia. E, przepiękny odcień czekolady i kolor e, fango. Spójrzcie tylko teraz na te kozaki. E, kozak, obłędna szpilka, bardzo wygodne, marszczone. E, przepiękny odcień czekolady, pojawi się również w kolorze czarnym i w kolorze fango beżowym. E, jest to e, zamsz, zobaczcie, możecie sobie je obniżyć, że one są takimi ala botkami. No naprawdę model jest obłędny, zobaczcie, cała stylizacja jak dla mnie robi robotę.